W dziewiętnastym wieku zegary na słupach były bardzo popularne w całej Ameryce. Były to czasy szybkiego rozwoju kolei, a zegary bardzo ułatwiały złapanie właściwego pociągu. Dziś zegarom ulicznym często nadaje się archaiczny wygląd, choć produkuje się je raczej nowoczesnymi metodami. Zaczyna się od kalkomanii, nałożonej na aluminiową tarczę przyszły cyferblat. Tarczę pokrywa się związkiem chemicznym, który odkleja winylowe znaki od kalki, przenosząc je na metal. Zużytą kalkę wyrzuca się. Tutaj powstaje droższy model z cyframi pokrytymi dwudziestoczterokaratowym złotem. Pracownia nakleja super cienką warstwę złota, którą następnie delikatnie wygładza pędzelkiem. Z aluminiowej blachy o grubości pięciu milimetrów sterowana komputerowo maszyna wycina prawie metrową wskazówkę. Dla wzmocnienia wskazówki wykonuje się na niej wzdłużne zagięcie. To ją usztywnia, pomagając zachować niezmieniony kształt przez długi czas. Dzięki przeciwwadze mechanizm będzie obracał wskazówką bez wysiłku. Tutaj spawacz wykonuje słup, łącząc podstawę z kolumną odlaną z aluminium. Na innym stanowisku monterzy przytwierdzają tak zwaną głowę. Ten zegar będzie miał cztery cyferblaty. Inne modele mają dwa. W lakierni podstawę, kolumnę i głowę pokrywa się czterema warstwami farby. Po nasmarowaniu stalowych osi zegarmistrz montuje na nich osiem mosiężnych trybów. Stalowe pierścienie osadcze utrzymują je na swoich miejscach. Na jednym z trybów jest osadzony wiatraczek do pomiaru prędkości obrotowej. Następnie mocuje się tryb z osią wskazówki minutowej. Układ trybów tworzy mechanizm chodu zegara. Montaż mechanizmu kończy przykręcenie mosiężnej pokrywy. Do niej przytwierdza się elektroniczny układ sterujący. Źródłem napędu będzie stupiętnastowoltowy silnik. Po podłączeniu przewodów mechanizm zegara budzi się do życia. Pora sprawdzić, czy wszystko jest połączone jak należy i czy mechanizm się nie blokuje.
Ta firma produkuje mechanizmy dla zegarów o średnicy od dwudziestu dwóch centymetrów do ponad dziewięciu metrów. Tryby największych mają prawie metr szerokości. Tutaj widać, jak oś wskazówki minutowej obraca się wewnątrz osi wskazówki godzinowej. Monter mocuje mechanizm chodu z tyłu cyferblatu. Następnie okręca cienkim drutem szklane wsporniki. Spocznie na nich okrągła świetlówka oświetlająca tarczę. Końce świetlówki wkłada się w gniazda transformatora ukrytego za cyferblatem. Miedziany drut na wspornikach służy do mocowania świetlówki. Na osiach montuje się wskazówki, teraz pomalowane na czarno. Każda wskazówka jest osadzona na piaście wyposażonej w śrubowy zacisk. Cyferblat wraz z mechanizmem wkłada się pod przednią osłonę zegara. Osłona składa się z aluminiowego pierścienia zwanego lunetą oraz szkła. Po podłączeniu przewodów monter umieszcza cyferblaty w wielkiej, dwustronnej kopercie. Pora na próbę oświetlenia. Po zainstalowaniu zegara wbudowany czujnik będzie włączał świetlówki o zmroku i wyłączał o świcie. Każdy zegar ma też automatyczny układ regulacyjny korzystający z satelitów systemu G P S. Po włączeniu zegara układ potrzebuje sześciu minut na ustawienie właściwego czasu podawanego przez Królewskie Obserwatorium w Greenwich w Anglii. Zegary uliczne tej firmy mogą mierzyć nawet sześć metrów wysokości i kosztują tysiące funtów, nadając nowe znaczenie powiedzeniu czas to pieniądz.